Jak to się mogło stać?
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Głośniej? Maciek, możesz nie cykać, tylko pogłośnić tam?
Ale tam jest pogłośnione na maksa.
Nie jest chyba na maksa. Drodzy Państwo, to ja proponuję tak. Będę głośno mówić, też taki dziwny pogłos, tam się słyszę, tu się nie słyszę. No więc niestety pierwszy raz mamy taki przykry powód naszego spotkania. Jeden z panów, Grigorij Łaguta, zachował się, nie powiem jak, musiał użyć nieparlamentarnych słów, no i po prostu oszukał was, przede wszystkim mnie. No zachował się jak skończony.
Słyszy, co kibice.
Zgadzam się z panem, ja tego powiedzieć nie mogę, natomiast no niestety taka jest prawda. Wiem jedno i to mogę powiedzieć w 100%. Dopóki ja będę w tym klubie prezesem, pan Łaguta w tym klubie na pewno z herbem row Rybnik na piersiach nie wyjedzie.
Brawo.
Szczególnie mnie jako prezesa, albo bardziej jako Mrozka boli to, bo od wpadki ciągnąłem tego zawodnika za uszy. Mówiąc kolokwialnie, nie umiał się prosto wysikać. W jednym przypadku by mu się to chyba przydało, jakby się nie miał prosto wysikać, jakby nie trafił do próbki. Natomiast od A do Z był prowadzony za rękę. Nie wiedział, co się robi, jak się robi, po co się robi. No kompletnie nie wiedział nic. Czasami było tak, że miał tylko przyjechać na tą rozprawę i też zostało to na głowie pana mecenasa Klimczyka i na mojej. Bo też stwierdził, że no, akurat wtedy nie warto przyjeżdżać.
Trzeba po prostu być
Z takim zapałem, jak go broniłem, to teraz doprowadzę do tego, nawet jak to będzie trwać 5 lat, że nam odpłaci co do grosza tą krzywdę, którą nam zrobił. I nie będzie politowania.
Panie prezesie, ale są jakieś kwity na niego, czy umowa, czy cokolwiek, bo tak to możemy sobie...
Panie prezesie, 500 tysięcy to jest mało.
No nie wiem, bo cicho być.
Drodzy Państwo, no niestety gdzieś z tyłu głowy opatrzność czuwała i wiedziałem, że najlepiej się zabezpieczyć na dwa sposoby. Jak się stało, co się stało, to Grisza podpisał pewien dokument i podpisał też fakturę. Dzisiaj jakby dla dobra tego postępowania, bo przygotujemy papiery do sądu, nie będę tego ujawniać, bo nie chcę. Na chwilę obecną są domysły, chcą karać klub, chcą karać zawodnika. Dziwne to jest dla mnie, no nie wiem, z czego to wynika, bo tak naprawdę te dokumenty też są w posiadaniu Polskiego Związku Motorowego, bo te dokumenty, które ja posiadam, to były dowody w sprawie przeciwko Poladzie, czy Poladzie, tak powinienem powiedzieć. Osobą wyznaczoną z ramienia Ekstraligi Żużlowej i Polskiego Związku Motorowego był pan mecenas Łukasz Schmidt, więc on te dokumenty musi posiadać. Natomiast nie jest to żadna umowa cywilnoprawna, tu już wszystkich uspokajam. Tych, którzy wymyślili, że coś żeśmy nielegalnego podpisywali, nie. Tak nie jest. Proszę?
Panie Ostafiński, a skąd pan wiedział, że w Lublinie Łaguta będzie jeździł? Bo to już na Sportowych Faktach było chyba 2-3 dni wcześniej. Proszę powiedzieć.
Bo mam dobre informacje. I dobrych informatorów.
On te 8 tysięcy za punkt płaci.
Panie prezesie, jeżeli można wejść słowo, to proszę powiedzieć, bo okienko transferowe otwiera się 15 maja bodajże, prawda? 15. No więc on tylko jakąś, no nie wiem, no słownie jakąś umowę słowną.
Ale to nie jest Unia.
Bo
Nie może podpisać,
Znaczy,
Dajcie odpowiedzieć.
Ja tak naprawdę nie wiem, co podpisał pan Łaguta. Wiem jedno, ile dobrze pamiętam, to jest artykuł 206 przynależności klubowej. Zawodnik na zawieszeniu nie może podpisać niczego. No więc ciekawy jestem i niech też ci, co czynią cuda tam obok wschodniej granicy, pokażą, co to jest za cudo. Bo chciałbym to wiedzieć. Bo delikatnie mówiąc, pisanie haseł, że się ukara Łagutę i row, a cicho siedząc na temat podpisywania jakichś tam ugód, czy nie wiem czego, czy porozumień, nie wiem, co podpisał w Lublinie, no jest cichutko.
Tak, tu jest masa
Proszę sprawdzić, o ile dobrze pamiętam, to jest artykuł 208 albo 206 przynależności klubowej. Panie Dariuszu, pan tam wejdziesz.
Gdzie?
Regulaminy.
Nie, ja teraz nie mogę, ja piszę tekst na bieżąco.
Jeszcze jedno.
Ale pan Darek jest dobrze poinformowany, to może on wie, co on podpisał, jak mu dobre informacje.
Znaczy, ja wam powiem, jak wyglądała sytuacja z Łagutą. Wszystko było fajnie, pięknie. Jeszcze pani redaktor Barbara przeprowadzała z nim wywiad. Siedział uśmiechnięty w fotelu prezesa.
Fałszywy uśmiech.
Może też wtedy nie wiedział, co robić.
Opowiadał wszystkim, może w Rybniku będzie jeździć, musi to odpracować, ale każdy jest człowiekiem i przyszedł taki moment, w którym działacze z Lublina, no, że tak powiem, zaproponowali mu bajeczną kwotę. Po czym napisał do mnie na WhatsAppie.
Napisał.
Proszę?
Napisał.
Napisał, tak.
Odważył się.
Na WhatsAppie propozycję kontraktu, taką jak na warunki pierwszoligowe, kosmiczną. I zapytał, czy jesteśmy dogadani. No więc z grzeczności zostawiłem temat, w ogóle nie komentowałem. Minęło gdzieś 2 tygodnie, ponowił tą samą wiadomość, znów te kwoty astronomiczne.
Przepraszam, wejdę w słowo. Czy to chodzi o te 400 tysięcy, że taki i...
Ale nie gadajmy, ja mówię astronomiczne, bo dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach.
Dokładnie tak.
Po czym no, zadzwoniłem do niego, zaczęliśmy dosyć burzliwą rozmowę i mi zakomunikował, że i tak mnie traktuje w sposób bardzo dobry, bo to jest połowa tego, jak mu inni <laughs> proponują. No więc wtedy mu wyjaśniłem po żołniersku, jak ja oceniam jego zachowanie. No w życiu nie dopuszczę do tego, jako prezes tego klubu, że zawodnik dostanie no, pieniądze, na które nie zasługuje. Ja mu powiedziałem wprost, w tym klubie musi to odpracować, jeździć za darmo. A jeżeli nie za darmo, to za takie pieniądze, jak mają pozostali. A nie za pieniądze x razy to, co mają pozostali. To jest po prostu niemoralne, nieetyczne i niemrozkowe. Po czym pan Grigorij Łaguta się obraził, zaczął, że tak powiem, wszystkim w kółko gadać, że prezes na niego nakrzyczał.
Ja nie słyszę.
Proszę?
Tutaj tym panu mówię, że nie słyszę, co pan mówi.
Dobrze. No więc gdzieś tam poopowiadał, że ja na niego nakrzyczałem, że on się z tym źle czuje. No i pojechał i pocholkali go w Lublinie. Mało tego, znajomemu jeszcze powtarzał, tak, on do Mrozka zadzwoni. Tylko na razie nie ma odwagi.
No.
Kabaret normalnie.
Po czym jadę samochodem i redaktor Kubica na przemian z redaktorem Ostafińskim wydzwaniają w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, jeden, drugi, trzeci. W końcu odbieram, zdaje się, panią Basię jako pierwszą. No i mi mówi, co się stało. No to próbuję dzwonić do pana Grigorija, ale niestety nie miał honoru i odwagi odebrać telefonu. Po czasie napisałem mu SMS-a, że mu, o ile jest to prawda, te doniesienia, które mam ze sportowych faktów, to mu gratuluję. No i życzę samych trójek na torze. Tylko przykro mi jest, że po prostu nie zadzwonił, nie powiedział mi o tym, zachował się jak panienka, a nie jak facet. To tyle, jeżeli chodzi o całą historię z panem Łagutą. Jeżeli chodzi o stanowisko klubu, to w środę mamy spotkanie z prawnikami. Myślę, że do końca tygodnia już stosowne dokumenty będą stworzone i wyegzekwuję od pana Łaguty co do grosza to, co nam się należy, nam, czyli klubowi. A że teraz rzekomo ma obiecane dobre pieniądze, to chyba go jest stać, nie?
A może pan powiedzieć, jaka to kwota, czy nie, bo nie za bardzo?
Powiem panu tak, ja szacuję, że to będzie w granicach minimum 2,5 miliona złotych.
Brawo!
Ale żeby pan Łaguta ze swoimi prawnikami tego nie obalili, to będzie rzetelna analiza zrobiona. Już na pewno wiemy, co w to wchodzi. To jest kwota na przygotowanie, to są 3 fakturki wypłacone po tym, jak został przyłapany na dopingu. No i też telewizja, która nam, że tak powiem, zniknęła, jak żeśmy level niżej pojechali. A tam, o ile dobrze pamiętam, z tej umowy telewizyjnej było chyba niecałe 2 miliony złotych.
Czyli można powiedzieć, że jemu ktoś nam namieszał w głowie i nie przekazał mu tego.
Ale to jest jego problem, nie nasz.
Jego problem.
No dobrze wie.
Panie prezesie, to ten Lidl z Suszczem to już było pokłosie tej rozmowy, już panu było po tym, tak? Pan już wiedział.
Znaczy, nie było jeszcze decyzji, ale widziałem...
Ale to już było po tej rozmowie, co posło
Nie, to było przed, ale widziałem, no też znam tego człowieka, widziałem jego reakcje i zachowania i czułem pismo nosem, że coś się dzieje złego.
Znaczy, można
I trzeba było się zabezpieczyć.
Panie prezesie,
było już takie różne tam...
Natomiast ja wam powiem jeszcze tyle, nie? Co mnie dziwi, no bo znów cała żużlowa Polska mówi, ale to nie wina Lublina, to tylko i wyłącznie wina Łaguty. To ja Państwu przypominam, ci co mają amnezję czy demencję starczą. Jeden taki młody cudotwórca, co 6 dni w lesie chodził, to powtarzał tak: w życiu nie wezmę Hancocka.
Bo to i tamto, bo to jest słowo, słowa się nie łamie. No przecież ten sam cudotwórca wiedział, że Łaguta zostawił słowo w Rybniku. To czym się to różni? Powiedzcie mi czym.
Niczym.
Panie prezesie, a co w sprawie Grega Hancocka? Czy jest jakiś temat w ogóle, żeby był tutaj u nas?
Tak szczerze.
Czy jest w ogóle jakiś temat, czy jest
Czy nie ma?
Miała być jeszcze jakaś rozmowa. Jeżeli nie, to jakiś środek zaradczy. Inny.
Znaczy powiem wam tak, są dwie możliwości. Albo zakontraktować mocnego zawodnika, albo wziąć w garść tych, co są, powiedzieć im, zresztą oni sami wiedzą, o co jadą, jechać tym składem. Nie? Proszę?
ryzyko.
Ale ryzyko jest zawsze.
Ale Kasper to ja bym wolał te pieniądze i obiecać tym zawodnikom, co
Panie prezesie, czy jako klub nas nie stać na przykład na tego Grega Hancocka? Żeby się jakoś dogadać z nim. Bo tam mówił, że tam jest na ustępstwa czy coś tam, ale chodzi o to, żeby umieć się jakoś dogadać z nim. Czy to jest jakiś problem dla klubu z Rybnika, dla tego miasta?
Nie ma problemu.
By nam pomógł, na pewno. Musimy mieć jakiegoś lidera. Kasper jest, ale sam tego nie pociągnie.
Biorąc pod uwagę to, co Kasper mówił, nie, że jakieś korzyści
Zawsze kupowanie kota w worku.
Mogę?
Ja mówię, to jest kupowanie zawsze kota w worku, bo dany zawodnik, który jechał w ubiegłym sezonie, nie wiadomo co pojedzie. Piszy, mam na myśli Szczepaniak na początku sezonu, nie?
Ja powiem tak, no oczywiście jakbym nie rozmawiał z Gregiem, to byłbym skończonym idiotą. Natomiast czy to jest tylko rozmowa, czy to za chwilę będzie rozmowa kontraktowa, to tego jeszcze nie wiemy. Na razie powiem tylko tyle, jest wymiana uprzejmości.
Czyli jesteście panowie posłowie, tak można powiedzieć. Tak?
Posłowie, dzień dobry.
Zaproszenie do rokowań.
Trzeba się ugiąć i coś.
Adam Drewniak podpowiada, że to jest zaproszenie do rokowań. To nie chodzi, drogi panie, czy trzeba więcej dać, czy nie. A to nie o to chodzi. Bo nas na pewno na Hancocka, na pewno na Hancocka ten klub stać. Ale to nie tędy droga. Zrozumcie, że nie ma na tym świecie gwarantów, czy to będzie Greg, no to co? Greg to się równa 15 punktów? A co w przypadku, nie daj Panie Boże, kontuzji?
Ale ten chłop ma 49 lat, pamiętaj.
Tam prawdopodobnie, prezesie, nie wiem, czy to jest prawdą, chodziło o kontrakt taki, że on gwarantuje sobie kontrakt, ale nie wnosi.
Nie będziemy tutaj publicznie rozmawiać na temat kontraktu.
Panie prezesie, a jak w sprawie